Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Nie, nie zapomniałem o polecanych zestawach komputerowych na październik. Po prostu bardzo dużo się działo, były premiery, były inne bajery. No i tak wyszło, że materiał przesuwamy na koniec miesiąca. Natomiast jeżeli chodzi o odcinek z polecanymi na listopad, to jeżeli chodzi o listę komponentów, ją odświeżę zaraz za kilka dni, a pewnie odcinek wyjdzie parę dni później, że gdyby coś się zmieniło w rankingu, no to żeby lepiej wypuścić film w połowie miesiąca, ale z omówieniem od razu tego, co właśnie uległo zmianom, a nie żeby później musieć nagrywać przykładowo taki materiał drugi raz. Ale do rzeczy. Pod koniec września, czy właściwie początkiem października, cieszyliśmy się, że przyszedł pan AMD i wypuścił nową serię procesorów Ryzen serii 7000. No i wydawało się, że jest pozamiatane, bo faktycznie przyrost wydajności jest odczuwalny i w szczególności na właśnie przykładzie procesorów Intela 12 generacji dało się wyczuć tutaj skokowo, że w niektórych miejscach no po prostu procesory AMD pokazują absolutnie swój pazur. Problemem jednak okazało się to, że wycena procesorów, płyt głównych i pamięci DDR5 no nie sprzyja tutaj nie tylko zmianie, ale reasumując, wydajność i tak, i tak w zadaniach przede wszystkim profesjonalnych jest wyższa i tego odmówić AMD nie można było. Generalnie branża z tej premiery no w zasadzie względnie zadowolona była, pomijając oczywiście ceny. Natomiast kilka, w sumie nie wiem, czy już minęło tygodni, ale na pewno kilkanaście, może tak to powiem, dni temu przyszedł pan Intel i pan Intel pozamiatał. Mowa oczywiście o 13 generacji procesorów Core, które zmiotły nie tylko AMD, ale też poniekąd wcześniejszą generację procesorów Intela, czyli tą 12. Dobra, może nie powiem, że z powierzchni ziemi, ale no po prostu zrobiły kawał dobrej roboty. Przykładowo, jak to widać w CS-ie, czyli w grze, która korzysta głównie z jednego wątku, seria 7000 no gdzieś tam jest powiedzmy na równi z serią 12, przynajmniej tutaj fajnie to widać, że najwydajniejszy jakby procesor z serii osiąga około 818 FPS-ów, co byłoby lepszym wynikiem średnim od generacji 12, no gdyby nie to, że właśnie przyszła generacja 13 i pokazała, że jeszcze parę, czy nawet paręnaście procent da się tutaj wyniki lepsze wykręcić. I tutaj co ciekawe, i piątka wykręca bardzo wyniki podobne, czy nawet zbliżone do R5, z tym, że tutaj podkręcanie tego procesora oczywiście powinno zapewnić jeszcze kilka dodatkowych klatek. No ale żeby tutaj się za bardzo nie rozgadywać, po prostu zmierzam do tego, że generacja 13 Intela jest w tym momencie jedną z najbardziej opłacalnych, przynajmniej jeżeli chodzi o procesory do grania i w związku z powyższym Ryzeny 7000 no nie znalazły się w polecanych w październiku i pewnie też nie znajdą się zbyt prędko w polecanych w ogóle w tym roku, no przynajmniej tak długo jak nie potanieją płyty główne, aby w ogóle było możliwe stworzenie w cenie powiedzmy 8 czy 9 tysięcy jakiegoś sensownego komputera z tą generacją CPU, no bo na chwilę obecną się tego zrobić po prostu nie da. W październiku była też oczywiście premiera nowych kart od Nvidia serii 4000, ale też na tej premierze skorzystali, czy skorzystają posiadacze serii 3000, ponieważ dzięki nowym sterownikom od Nvidia w wielu, wielu grach da się odczuć przyrost wydajności, zarówno ten generowany przez DLSS-a, jak i ogólnie samą wydajność kart, która wzrosła nawet o 25%, co zostało oczywiście przez testerów potwierdzone. I ogólnie należy się z tego powodu cieszyć, ponieważ no, na serię 4000 jeszcze sobie poczekamy, a na serię 4000 w dobrych cenach to sobie jeszcze dłużej poczekamy. Ale nie zmienia to faktu, że jeżeli byście chcieli zaopatrzyć się w serię 3000, to w chwili obecnej te karty są chyba najbardziej opłacalne od początku tego roku, bo ceny w końcu mocno tąpnęły w dół i używanego przykładowo RTX 3060 da się już kupić poniżej 1500 zł, a to jest naprawdę już całkiem atrakcyjna cena. Biorąc pod uwagę, że tą kartę sobie testowałem ostatnio i nawet okazuje się, że granie w 2,5K rozdzielczości w sensie na tej karcie jest absolutnie możliwe. No a z DLSS-em to już w ogóle. No i ogólnie, co tu dużo mówić, RTX serii 3000 są wydajne, są fajne, a jest ich jeszcze dużo na półkach sklepowych, temu też no, wydaje mi się, że Nvidia będzie chciała tutaj cenami wyczyścić te półki z serii 3000. Tymczasem przejdźmy do omówienia typowo już polecanych polecanych. Niestety to, z czego cieszyć się nie za bardzo można, to z faktu, że najtańsze komponenty stają się coraz droższe, czyli bardzo mocno podrożały obudowy. W chwili obecnej w x-komie nie ma ani jednej sztuki, która byłaby poniżej 150 zł, co powoduje, że zestaw za 1000, 1300 i 1700 są kilkadziesiąt złotych droższe niż być powinny. Nie chciałem tu już ciąć na zasilaczu czy na innych komponentach, po prostu wyszło tak, że te parę dyszek trzeba dołożyć. I tak wybierając zestaw za 1000 zł wylądujecie na Celeronie, wybierając zestaw za 1300 wylądujecie na Pentiumie, a wybierając zestaw za 1700 wylądujecie na i3. I te trzy komputery niezmiennie rekomenduję tylko i wyłącznie osobom absolutnie najmniej wymagającym, którym zależy jedynie na przejrzeniu internetu, skrzynki mailowej i nie wiem, zgraniu sobie z jakichś tam powiedzmy zdjęć z wakacji. Nic więcej na tych komputerach sensownego nie zrobicie, ale jeżeli chodzi o przeglądanie internetu, to powinno być oczywiście płynne i co tu więcej dodać, i powinno po prostu działać ok.
Natomiast jeżeli mamy z przodu dwójkę, czyli zaczynamy od budżetu około 2000, tu się robi ciekawie. Fakt faktem dalej nie porwałem się, żeby to jakieś robić roszady, aby za 2200 zł spróbować złożyć komputer z kartą graficzną dedykowaną, chociaż teoretycznie mógłbym, bo byłoby to wykonalne. Postawiłem jednak dalej na sprawdzony sposób, czyli przygotowanie komputera za 2200 zł mniej więcej do rozbudowy o lepszą kartę graficzną, czyli dalej potężny zasilacz, ten tutaj nawet nie wiem co robi, muszę go usunąć, ładna, fajna obudowa, wydajny procesor, fajna płyta, no i zestaw czekający na lepszą kartę, czy może kartę, którą już posiadacie. Natomiast zestaw za 2600 zł jest chyba w tym momencie najbardziej atrakcyjnym zestawem dla graczy, paradoksalnie, bo pomijając fakt, że jest tutaj i trójka, która może niektórych razić, to jest tutaj jednak GTX 1660 Super, który jest dobrze wyceniony i który pozwoli pograć naprawdę w większość obecnych na rynku gier na detalach średnich bądź nawet wysokich w rozdzielczości Full HD, absolutnie płynnie i bez przeszkód. A gdyby Wam zaczynało brakować mocy w procesorze, to dzięki płycie głównej, która tutaj pozwoli na instalację i piątek, i siódemek, nawet, chociaż tu już ostrożnie, też będzie dało się w bardzo łatwy sposób podnieść wydajność tego kompa w przyszłości. Jeżeli chodzi o pozostałe jednostki, czyli te od 3000 w górę, tutaj naprawdę nie zmienia się zbyt dużo. Zaktualizowałem zestaw stworzony przez widzów, natomiast jest on tak nieznacznie odmienny od tego, który przygotowałem tutaj za stówę więcej, że nie będę go omawiał osobno. Najważniejsze jest pamiętać o tym, że jeżeli macie do wydania te parę stów więcej, czyli nie 2600, a właśnie to około 3000, to możecie się pokusić na i piątkę, 6 rdzeni, 12 wątków i w takiej sytuacji już tutaj Was nic nie powinno blokować, jeżeli chodzi o gry komputerowe, bo ta karta z tym prockiem to jest absolutny gwarant tego, że pogracie na średnich czy nawet na wysokich, w zasadzie chyba w każdą jedną nowoczesną grę, bez jakiegoś znacznego właśnie tutaj cierpienia na płynności obrazu. Oczywiście dokładając kolejne złotówki do budżetu będziecie mogli wydajność podnosić. Tutaj pojawiła się karta RX 6600 zamiast RTX z tego prostego powodu, że faktycznie wydajność tego Radeona jest na całkiem dobrym poziomie, w szczególności w budżecie, który trzeba tutaj wydać na tego typu komputer. Tu jeszcze moja taka uwaga, że ostatnio sobie sprawdziłem, jak wypada Silver Monkey X Crisp, tylko w wersji Dual. Jestem bardzo zadowolony z tego chłodzenia, ponieważ sparowałem go z i5 12 generacji, którą podkręciłem i okej, może nie tyle pod 100% obciążeniem, ale podczas grania To chłodzenie radziło sobie absolutnie świetnie z i5, znaczy świetnie, no dawało radę, o, tak to ujmę. I nawet nie hałasowało za bardzo, więc jestem miło zaskoczony i okazuje się, że nie trzeba wydawać milionów monet, żeby jakoś w miarę sensownie 12. generację Intela schłodzić. A skoro o 12. generacji Intela mowa, to znajdziemy ją również w zestawie za 3900 zł w postaci i3 12. generacji, która jest wydajniejsza od i5 generacji 10, chociaż oferuje mniej rdzeni i wątków, ale będzie fajną przepustką, fajnym wstępem do właśnie rozbudowy w przyszłości zestawu o dalsze procesory, wyższe procesory z serii właśnie 12, gdybyście mieli właśnie w budżecie do wydania około 4000. Przy budżetach wyższych oczywiście pojawi się tutaj znowu możliwość posiadania większej ilości rdzeni i wątków, a także wydajniejszej karty graficznej, bo już od zielonych. I szkoda, że dalej nowe egzemplarze tutaj są bliżej 2000 niż powiedzmy 1800 zł, ale trzeba jeszcze się tutaj nastawić na jedną rzecz ważną, że w chwili obecnej mamy prawie zaraz listopad i niestety w związku z okresem świątecznym ceny będą i tak szły w górę, więc jeżeli komuś zależy na zakupie komputera przed końcem roku, to to nie jest oczywiście tutaj coś, że straszę, tylko zwracam waszą uwagę, że pewnie będzie coraz drożej powolutku, więc możliwe, że zestaw za 4600 bliżej świąt będzie już koło piątki. Także jeżeli komuś zależy na zakupie komputera, to nie ma na co czekać. Przy 5,5 tysiącach mówimy o komputerze fajnym, bo mówimy o 3060 Titanium i mówimy o i5 12 generacji. I moim zdaniem to jest komputer wystarczający absolutnie do grania w Full HD na maksie, do 2,5K na średnio wysokich detalach też w większości gier się taka jednostka odnajdzie. I wrzuciłem tu właśnie tego Crispa Dual, który jest mega dobrze wyceniony i tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli on sobie daje radę z i5 12 generacji z literką K podkręconym do 5 GHz, no to absolutnie tu jest zapas mocy, że jakbyście chcieli zablokowaną i7 tutaj wrzucać, czy może nawet jakiś inny starszy procesor intelowski, to absolutnie będzie to chłodzenie wystarczające, plus jest ono w miarę ciche. No a przy budżecie prawie 7000 zł to już jeńców nie bierzemy. Fakt faktem, dalej tutaj męczymy trochę Ryzenem 5 5600, ale jeżeli chodzi o jego wydajność, paradoksalnie wiele osób sobie ją ceni, a tym bardziej ceni sobie to, że w zadaniach profesjonalnych Ryzeny dalej wypadają świetnie, przynajmniej jeżeli chodzi o ich wycenę. Natomiast psuje wycenę tego komputera, czy tych ogólnie komputerów, to, że obudowy, tak jak powiedziałem na początku, są mega, mega, mega drogie i ciężko było znaleźć jakąś fajną alternatywę do powiedzmy 300-400 zł, a chciałem, żeby pozostało coś eleganckiego, więc niestety trzeba zapłacić za Corsaira prawie 600 zł. Jest to obudowa bardzo fajna, no ale jednak musimy liczyć się z tym, że przez to, że właśnie te skrzynki są tak piekielnie drogie, no to ceny zestawów nieustannie rosną. Za 8,5 tysiąca będziemy mogli liczyć na to, że komputer absolutnie poradzi sobie z większością gier, zadań profesjonalnych, To chyba nie muszę nawet mówić, ale że po prostu będzie to wszystko odbywało się bardzo szybko i sprawnie. W przypadku AMD to będzie Ryzen 7 5800 połączony z RTX 3070 Titanium. W przypadku Intela, bo jest taka alternatywna wersja, będzie to 13 generacja, bo udało się ją upchnąć również z RTX-em i to połączenie z tego, co patrzyłem na benchmarki, w grach robi absolutne... nie powiem co. Znaczy chciałem użyć brzydkiego słowa. W sensie robi <laughs> fajne rzeczy. Tak to podsumuję. I wleciała też oczywiście płyta główna, fajna płyta główna od MSI-a na najnowszym chipsecie. Oczywiście jak ktoś chce, to można zaoszczędzić, biorąc 600, no ale trzeba sobie wtedy jakoś zaktualizować BIOS. A czy będzie wam się to chciało robić, czy będziecie mieli jak to robić, to ja nie wiem, więc wolałem dać już tutaj płyty główne z najnowszej linii, żeby nie było problemu. I wleciał tutaj Silver Monkey X Frosty, który jest również chłodzeniem bardzo wydajnym. No niestety, żeby to było możliwe upchanie tej 13 generacji, trzeba było ciąć na obudowie i na zasilaczu, więc wpadł Crux Generator i wpadł Signum SG7 VTG. Komponenty fajne, tylko że no niestety z średniej półki, jeżeli chodzi o powiedzmy jakość wykonania, no ale myślę, że sama z kolei wydajność zrekompensuje tutaj fakt, że no nie będzie jakichś super ekstra fajerwerków pod kątem designu, no i takiej też świeżości w projektowaniu obudów komputerowych. I jeżeli chodzi o polecane zestawy na październik, to by było tyle. Wiem, że ukazują się nieco późno, a właściwie no praktycznie pod sam koniec miesiąca, ale jak powiedziałem, wynika to z tego, że było dużo, dużo, dużo premier. Spodziewajcie się, że polecane na listopad będą zaktualizowane za kilka dni. To się pewnie niedużo zmieni, jeżeli chodzi o same listy zakupowe, ale materiał z omówieniem wypuszczę specjalnie celowo delikatnie później, żeby nie było, że jak się pojawią jakieś nowe, fajne wyceny kart czy czegoś, no to będziecie bez tej informacji pozostawieni. A tymczasem życzę Wam udanego dnia, czy tygodnia, czy tego, co właśnie przed Wami jest. Korzystajcie z pięknej pogody, z pięknej jesieni, którą jeszcze mamy. Mamy namiastkę doświadczać. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnych polecanych w kolejnym miesiącu. Na razie.
Be afraid of everything, but now there's no more fear. Yeah, I used to let nobody in and hide my.